Jezu, musicie tego spróbować. To jest miód z truskawką i to jest chyba najlepsze, co ja jadłam w życiu. Cześć, dzień dobry. Witam Was w ten taki, no, średnio słoneczny dzień, muszę przyznać. U mnie to już w ogóle tak naprawdę zima, śnieg pada. Jest środek tygodnia, także moja rutyna opiera się na tym, że każdego dnia praktycznie, słuchajcie, jeżdżę na uczelnię. Dali nam tak beznadziejny plan w tym roku, że nie mamy żadnego dnia wolnego. I wiecie, ja też nie chcę wyjść na taką, co się oburza, że o Jezus, chodzi na studia, no to czego się spodziewała, ale zazwyczaj na mojej uczelni było tak, że zawsze jeden dzień w tygodniu był wolny. No i też tak myśleliśmy z moimi koleżankami, z moimi kolegami z kierunku, no jak już ostatni rok magisterki, no to na pewno coś tam wolnego będzie, a słuchajcie, mamy zajęcia codziennie. Bardzo często w ciągu tygodnia mamy tylko jedne zajęcia dziennie i to jest taka strata czasu na dojazdy przede wszystkim. I wiecie, ja to jeszcze trochę pal licho, bo ja mam bardzo takie, wiecie, elastyczne życie, mam elastyczną pracę i tak naprawdę no dla mnie pojechanie na tą uczelnię o 8 czy o 14 mi to nie robi jakiejś ogromnej różnicy. Natomiast mam bardzo dużo znajomych, którzy, wiecie, normalnie pracują na pełen etat, <laughs> na 3/4 etatu, no na pełen etat w cudzysłowie i dla nich jest to, no, dosyć uciążliwe. Więc mam nadzieję, że ten plan się w kolejnym semestrze zmieni, chociaż nie sądzę, żebyśmy w ogóle już w kolejnym semestrze mieli jakoś mnóstwo zajęć, bo tak naprawdę będzie to już przede wszystkim pisanie pracy magisterskiej. Ja zawsze nie mogę wyjść z podziwu, kiedy mówię, że ja zaraz będę broniła magisterki, a dopiero co nagrywałam vloga z zakończenia gimnazjum. Zawsze mówię o tym jednym vlogu, bo wiem, że bardzo dużo osób go kojarzy i pamięta. I to jest w ogóle też niesamowite, że tyle osób wciąż gdzieś tam dalej mnie obserwuje. W ogóle tak z tym machaniem rąk, to wczoraj moja znajoma napisała mi na Instagramie, obejrzała moje Instastory, gdzie też ta moja gestykulacja była bardzo taka, wiecie, włoska i napisała mi, że Ola, ciebie trzeba mieć w drużynie, gdy się gra w kalambury, bo ty jesteś po prostu takim must have'em, który na pewno bardzo wszystko dobrze pokazuje. Czy się z tym zgodzę?
Nie wiem. <laughs> Jest taka gra, właśnie myślałam o niej ostatnio, bo planuję zorganizować u siebie taką małą imprezkę i mam taką grę, która nazywa się Party Time i tam też są kalambury, to tak w ogóle gdzieś tam mówiąc dodatkowo, ale tam jest taka dziedzina, nie dziedzina, jak to się mówi? Tam jest taka, autentycznie mam jakąś pustkę w głowie. To jest moja ulubiona formuła? Nie. Dobra, przypomnę sobie przy montażu. I tam się właśnie rymuje. A ja, słuchajcie, bardzo lubię rymować, jakkolwiek to dziwnie zabrzmi, ale jestem znana wśród moich znajomych z tego, że zawsze życzenia urodzinowe składam w postaci wiersza rymowanego. Także jeśli ktoś z Was chciałby dostać na urodziny wiersz rymowany, proszę się odezwać. Dobra, ja się ogarniam, bo trzeba jechać na uczelnię, a jeszcze wcześniej jestem umówiona z moim znajomym. Jezu, to ja tak w ogóle dzisiaj ziewam strasznie. <laughs> Jezu, różane rzeczy pachną przepięknie. Mogłabym mieć wszystko po prostu, co jest wyprodukowane z róży. O Jezus Maria, polałam się cała. Jestem tak w ogóle z siebie dumna i z cery mojej, którą doprowadziłam do stanu naprawdę bardzo dobrego, bo pokazywałam Wam na Instagramie, że jak wróciłam z wakacji, jak wróciłam ze Stanów ponad miesiąc temu, Boże, jak ten czas w ogóle szybko leci, to słuchajcie, miałam tak niesamowicie negatywną reakcję mojego organizmu i mojej cery na powrót do normalności, na powrót do regularnego i w miarę zdrowego jedzenia, do jakiejś takiej bardziej bogatej pielęgnacji, że czułam się, jakbym wróciła do czasów, gdy miałam trądzik, jakiś tam, wiecie, taki właśnie gimnazjalny powiedzmy. Serio, po prostu nie sądziłam, <laughs> że organizm tak szybko i sprawnie, w sensie to jakby bardzo dobrze, ale nie sądziłam, że mój organizm tak wyrzuci mi przede wszystkim na twarz właśnie całe to niezdrowe i przetworzone jedzenie, które jadłam w Stanach i ogólnie podczas wakacji. No bo wiecie, jak to jest na tych różnych wyjazdach, a ja sporo w te wakacje jeździłam. A teraz po prostu, bo wiecie, każdy ma jakieś takie standardy i wiemy, kiedy nasza cera jest w dobrym stanie, kiedy jest w złym stanie. Jak ja zobaczyłam, jak ta cera wyglądała po tym przyjeździe z Stanów Zjednoczonych, to był absolutny istny dramat. Pierwsze co, to oczywiście gdzieś tam wzbogaciłam trochę pielęgnację o różne dodatkowe produkty i takie składniki odżywcze i regenerujące, ale też poszłam po prostu do pani kosmetolog, żeby ona się profesjonalnie tym zajęła i to był taki w ogóle game changer pod tym względem, że po prostu zrobiliśmy oczyszczanie i ta cera Ta cera zyskała nowe życie. A ja przede wszystkim obecnie dbam o nawilżenie, bo mam poczucie, że właśnie jakoś w ostatnim czasie ta skóra gdzieś tam bardziej go potrzebuje. Współpracuję chyba od jakoś kwietnia z marką Equilibra i teraz właśnie używam sobie od nich serii Roza, która jest serią z różą damasceńską, dlatego też po prostu wszystkie kosmetyki, nie będę wąchać opakowania, <laughs> ale te wszystkie kosmetyki przepięknie pachną. Wiadomo, że róża to jest taki też zapach, no, że ten zapach trzeba lubić, ale ja uwielbiam. Dostałam prawie całkowicie gdzieś tam złożony taki plan pielęgnacji właśnie z tej serii. To jest płyn micelarny, mam maseczkę, którą muszę sobie wreszcie zrobić, a rano używam serum, używam kremu pod oczy i używam tego kremu, który jest super, bardzo fajnie mi tę skórę nawilża. Ja mówiłam o tym już kilkukrotnie, ale ja w ogóle przez długi czas żyłam w dużej niewiedzy i miałam wrażenie i jakoś byłam po prostu przekonana, że mam cerę mieszaną w kierunku do tłustej, co jakby ta kwestia, że jest to cera mieszana, to się dalej zgadza, ale zdecydowanie jest to cera, która w dużej mierze jest sucha. Niby gdzieś tam siedzę w tym temacie i współpracuję z różnymi markami i testuję mnóstwo produktów i dopiero, kurczę, po dekadzie okazało się, że ta moja cera jest właśnie bardziej w kierunku takiej suchej i wrażliwej, w szczególności tutaj policzki. I mnie zawsze zastanawiało, czemu ja nie mogę z makijażem uzyskać efektu właśnie takiej bardzo mocno nawilżonej skóry. I wszystko opierało się właśnie na tym, że po prostu no, nie była ona wystarczająco nawilżona. Odkrywcze, prawda? Ale teraz nadrabiam i bardzo ostatnimi czasy na tym się skupiam. W tych produktach ekstrakt z tej róży damasceńskiej jest sfermentowany, co wpływa na to, że działanie tej róży jest bardzo takie ujędrniające i liftingujące dla skóry. Plus jeśli chodzi o to nawilżenie, to tutaj jest kwas hialuronowy różnocząsteczkowy i to się dowiedziałam, bardzo ciekawie było się tego dowiedzieć. Jak czytałam o tej serii, to jest właśnie kwas różnocząsteczkowy, a to oznacza, że on po prostu działa w różnych warstwach skóry, no więc wiadomo, że działa lepiej i gdzieś tam bardziej dogłębnie. Zawsze jak nagrywam i robię jakąś pielęgnację, to mam poczucie, że te kremy czy tam jakieś olejki sera wklepuję tak 10 razy <laughs> dłużej niż normalnie, ale w sumie to chyba całkiem dobrze. Całą tę serię, jak i ogólnie produkty Equilibry znajdziecie w drogeriach, w Hebe, w Superfarmie i też w wielu aptekach. A jeśli wolicie na przykład zakupy online, bo ja osobiście takie wolę, to w sklepie internetowym Equilibry z kodem ALEX20 dostaniecie 20% zniżki na nieprzecenione produkty, także zachęcam do korzystania, do testowania. I ja biorę się za makijaż, bo muszę zaraz wychodzić. Czy to jest wielki powrót do carvlogowania? Być może. Jadę teraz na uczelnię, bo mam wykład z marketingu w sektorach kreatywnych i tak teraz jak o tym pomyślałam, że zaczęłam nagrywać i że jadę na uczelnię, to przypomniał mi się chyba mój, to był na 100% pierwszy car vlog z Warszawy, gdzie też jechałam na uczelnię odebrać legitymację, tak mi się wydaje, i pamiętam, że ten dojazd zajął mi chyba z godzinę, bo ja cały czas myliłam drogi, w które tam miałam skręcić. Teraz już ogarniam trochę więcej, jeśli chodzi o poruszanie się po stolicy. Wygrzebałam z szafy mój sweter z Zary z tamtego roku. On jest bardzo fajny, bo ma super kolor i ja w ogóle lubię takie kolorowe rzeczy, więc fajnie mi się go nosi. I myślałam, że na dworze jest w ogóle bardzo zimno, a mam poczucie, że jesień w tym roku jest taka serio ciepła. W sensie ja mogę w tym swetrze iść bez żadnej kurtki przez ulicę, także myślę, że to chyba jest definicja jakiegoś tam ciepła jesiennego. Jak nie lubię jesieni i zimy ze względu na zimno, to wszystkie kolorowe swetry mają specjalne miejsce w moim serduszku. Aha, chciałam przypiąć pasy. <laughs>
Nam tego, na co liczyliśmy, to przynajmniej wiemy, co nie działało i wiemy, co mamy robić innego.
O nie! Może nie podcast przy nagrywaniu, bo mnie jeszcze posądzą o jakieś prawa <laughs> autorskie. Ja teraz w samochodzie słucham dwóch rzeczy. Albo jest to najnowsza płyta Dawida Podsiadło, jestem zakochana i naprawdę tak z 80% tej płyty mocno mi siadło i już nie mogę doczekać się koncertu na Narodowym, bo przeszłam tę batalię kupowania biletów i się udało. Ale też ostatnio mam jakieś takie duże pragnienie poszerzania swojej wiedzy z zakresu marketingu, no bo to też studiuję ogólnie, gdzieś tam moje życie poniekąd kręci się wokół tej dziedziny i właśnie poznajdywałam sobie parę jakichś tam podcastów czy konkretnych odcinków, które mnie interesują na temat budowania strategii marek, budowania jakichś strategii w mediach społecznościowych i tak dalej, i tak dalej. I fajnie jest o tym posłuchać, bo ja mam na to spojrzenie bardziej A, no jako twórca internetowy, B, bardziej jeśli chodzi o takie budowanie marki osobistej, powiedzmy, no bo jakby żadnej takiej marki swojej nigdy nie miałam. I w ogóle ostatnio mam taką jakąś żądzę wiedzy, bo bardzo pozytywnie nastawiłam się moim tegorocznym challenge'em, by czytać jak najwięcej książek i dużo sięgam po takie właśnie jakieś książki, ja nie wiem, czy je nazwać samorozwojowe, ale chyba w sumie powinnam, chociaż też część z nich była popularno-naukowa i gdzieś tam dotyczyła szeroko pojętej psychologii, motywacji, działania ludzkiego umysłu. Też ostatnio skończyłam czytać jedną bardzo fajną książkę dotyczącą psychologii pieniędzy, bo też jakoś ostatnio mocno się zainteresowałam tematem finansów, ogólnie właśnie pieniędzy, oszczędzania i tego takiego osobistego nastawienia do zarabiania pieniędzy, więc sporo grzebałam w różnych materiałach, przede wszystkim w książkach. I jak wrócę do domu, to Wam tę książkę pokażę, bo pokażę, jakoś tak dziwnie to zaakcentowałam, bo uważam, że naprawdę jest to książka, którą warto, warto przeczytać. Czy ja tutaj skręcam w lewo? Tak, skręcam w lewo. <laughs> Nie wiem, czy trafię tą tematyką do dużej ilości z Was. Boże, w ogóle gdzie ja jestem? Tak, ale wracając do książki, to jeśli czujecie, że macie jakieś takie niewyjaśnione sprawy między wami a waszymi finansami, to ta książka <laughs> będzie dla was.
To jest ta książka o finansach i pieniądzach, którą Wam bardzo polecam, czyli Psychologia pieniędzy, ponadczasowe lekcje o bogactwie, chciwości i szczęściu. Tu z tyłu możecie przeczytać sobie streszczenie. Ona jest dosyć krótka, ma 270 stron i bardzo szybko się ją czyta.
Odebrałam przed chwilą paczkę z paczkomatu z jedną rzeczą z Vinted, którą sobie zamówiłam, <laughs> bo nie wiem, jak pojawi się ten vlog, ale mniej więcej teraz w tym tutaj okresie czasowym jest Halloween. No i ja przebieram się za... A, bo generalnie imprezą, tematem przewodnim imprezy halloweenowej, na której będę, jest przebranie się za inną osobę, która na tej imprezie będzie. No i będzie na tej imprezie mój serdeczny kolega Patryk, może niektórym z Was znany jako mama TikTokera. I zamówiłam taki niebieski satynowy szlafrok, żeby właśnie przebrać się za Patryka.
Czy to jest identyczny szlafrok, jak ma Patryk? Jezu, jakie to jest w ogóle duże, bo ja zamówiłam jakiś rozmiar L, bo żadnego innego nie było. No bo oczywiście to Vinted, więc jakby nie ma wyboru. No way! Patryk? Mogę zostać twoim klonem. To jest identyczny praktycznie szlafrok, jak ma mama TikTokera. A nie, czekajcie, ja wam jeszcze jedną rzecz pokażę. Ja stwierdziłam, że ja podejdę do zadania profesjonalnie i zrobię całą stylizację mamy TikTokera. I zamówiłam też, tylko właśnie nie wiem, czekajcie, bo to chyba nie jest, nie, to jest w ogóle, to jest chyba do swetrów, do ściągania tych takich kłaczków, bo to też tam gdzieś zamawiałam, bo było mi potrzebne, ale to jest chyba ta różowa opaska słynna. Bardzo ładnie w ogóle zapakowana ta rzecz. Jestem zachwycona tym przebraniem. Zamówiłam też jeszcze lenonki, jakieś tam najtańsze, które znalazłam na Allegro, także jestem ready na imprezę.
Muszę sobie coś przygotować na obiad i tak pomyślałam, że może ten instant ramen z porem z przepisu rozkosznego byłby dobrą opcją.
Jestem w 100% przekonana, że jak będzie podsumowanie Spotify'a roczne, jak to się nazywa, Spotify Wrapped, to jestem przekonana, że będzie tylko i wyłącznie Dawid Podsiadło i Harry Styles. Absolutnie żaden inny artysta, bo żadnego innego artysty w tym roku nie <laughs> słuchałam. Ja naprawdę nie jestem wybredna, jeśli chodzi o muzykę. Mi jest potrzebny po prostu ładny, fajny chłopak, który będzie śpiewał piosenki o miłości. Dziękuję Wam ślicznie za obejrzenie tego filmu i serdecznie zapraszam Was do mojego podcastu, opowieści różnej treści, bo tam można mnie zdecydowanie częściej usłyszeć. Buziaki i cześć!